W internecie zawrzało. Znany aktor Pedro Pascal wyznał, że zmaga się z lękiem społecznym, a jego sposobem radzenia sobie z nim jest bliski kontakt fizyczny, szczególnie z kobietami. Ale czy to naprawdę działa? Chętnie odpowiem na to pytanie jako psycholog i psychoterapeuta poznawczo-behawioralny. Lęk społeczny polega na silnym lęku przed oceną, krytyką czy kompromitacją w sytuacjach społecznych. Pedro w sytuacjach publicznych, szczególnie podczas jakichś wystąpień publicznych, radzi sobie, szukając bezpiecznej kotwicy poprzez dotykanie innych, szczególnie właśnie kobiet. Czyli szuka poczucia bezpieczeństwa w dotyku w bliskiej osobie, która daje mu poczucie wsparcia i otuchy. Dotyk działa także jako uziemienie i chwilowa redukcja napięcia i lęku. Z perspektywy poznawczo-behawioralnej jest to natomiast strategia bezpieczeństwa, która działa krótkoterminowo, ale nie leczy przyczyny, a właściwie ją podtrzymuje. Można się od niej uzależnić, tak naprawdę nigdy nie dając sobie szansy, by zmienić głęboko zakorzenione przekonanie w taki sposób, że sytuacja sama sobie wcale nie jest niebezpieczna, nie wymaga szukania otuchy, a osoba, która się boi, wcale nie jest sprawcza i pozbawiona całkowitej kontroli nad tą sytuacją. Oczywiście, że dotyk i wsparcie przyjaciela może być pomocny na tu i teraz, ale żeby naprawdę oswoić swój lęk społeczny i przestać się bać, potrzebne są metody oparte na dowodach. Ekspozycja na sytuacje społeczne bez używania strategii zabezpieczających, w tym takich jak szukanie otuchy w dotyku innych osób. Praca nad swoimi zniekształconymi myślami, które generują lęk i przekonania, że na przykład nie dam sobie rady w tej sytuacji lub zostanę skompromitowany. Trening umiejętności społecznych. Innymi słowy, nie tylko uciekanie w czyjeś ramiona, które tak naprawdę może podtrzymywać nas problem, ale przede wszystkim nauka stania pewnie na swoich własnych nogach.